Zawsze w szkole śmieli się ze mnie, że jestem gruby, lecz to oni teraz patrzą na mnie jak na króla. Cześć, jestem Konrad. Zawsze miałem problem z jedzeniem, jadłem za dużo tłustych posiłków. McDonald's w moim mieście był codziennością. Codziennością też dla mnie były obelgi moich kolegów z klasy. Śmiali się ze mnie, że jestem tłuściochem, grubasem i że nigdy nie będę miał dziewczyny, lecz zawsze przechodziłem obok tego obojętnie milcząc. Pewnego dnia na W F krzyczeli do mnie: gruby na bramkę. Zawsze nie byłem zbytnio aktywny na W F, ponieważ mnie to męczyło, a nauczyciel raczej był po stronie reszty, niż mnie wspierał. Wracając tego dnia znalazłem pasję na całe moje życie. Zgodziłem się pod naciskiem wefisty, by stać tego dnia na bramce. Co się okazało, nie przepuściłem ani jednej bramki. Moja determinacja, by zamknąć im buzię, tak na mnie wpłynęła, że nikt nie mógł w to uwierzyć. Tego dnia stwierdziłem, że biorę się za siebie, siłownia, dieta, kreatyna teraz. To było moją codziennością, nie fast foody. Schudłem pięćdziesiąt kilogramów w rok. W szkole nikt już się nie śmiał, nawet zacząłem podobać się takiej Marysi. Zapisałem się również do klubu piłkarskiego, by rozwijać moją pasję do bramkarstwa, aż pewnego dnia zauważył mnie skaut wielkiego brytyjskiego klubu. Dziś te same osoby, co się ze mnie śmiały trenując na W F-ach i prywatnie, siedzą przed telewizorem z paczką chipsów, oglądając mnie broniącego i silnego, narzekając, że to nie oni są teraz na boisku, tylko ten grubas z liceum. Dziś dostałem list z kadry, zobaczymy, jak im szczęka opadnie. Morał? Nigdy nie przejmuj się zdaniem innych, nawet jak jesteś gorszy, ponieważ twoje marzenia nie mają granic i możesz zrobić wszystko, by je spełnić. Jest tylko potrzebna wiara, determinacja i ciężka praca.